Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila. Dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Zobacz, co wydarzy się w odcinku 262, który zostanie wyemitowany w dniu 18 września w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać. Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 262 czwartek 18 września. Tekin zastrasza Nihan zdjęciami jej rodziców, zmuszając ją do odejścia i milczenia. Dziewczyna w panice ucieka z rezydencji. Tulej przekazuje czek nieznajomemu, by go zrealizował, lecz Songul przechwytuje dokument i każe jej opuścić dom. Gulan mimochodem zdradza, że cukierki z gabinetu należą do Tekina, co budzi w Halilu wątpliwości i poczucie winy. Hakan odkrywa, że Tekin bywał w kasynie Kazima. Gdy Halil dostaje list od Nihan, jego gniew eksploduje i podpisuje kontrakt, stawiając Zeynep pod ścianą.